Jest, na nią! Na nią, jest! Osajkomi, pani sędzino, osajkomi! Trzymaj! Trzymaj, walka! Trzymaj, trzymaj, czarna! Czarna, trzymaj mocno, głowa nisko, trzymaj, czarna!
Trzymaj!
Trzymaj! Czarna, trzymaj! 8 poszło!
Trzymaj!
Trzymaj! Jest twoja! Jest! Trzymaj! Trzymaj, czarna! 4 sekundy! Trzymaj! Bo trafił. Bo trafiła w końcu.
Nie, dobrze, złapała ten, wykorzystała szansę. Tamta się zagapiła w parterze i...
No.
Gratuluję.